Hejka! Dzisiaj pokażę Wam moją wyprawkę do szkoły. A więc tak. Mam tu praktycznie wszystko. Brakuje mi jeszcze tylko teczki i plecaka. Ale to dokupię może pojutrze. W sobotę. Nie, w piątek. Nie, bo w piątek jest święto. To może dokupię w poniedziałek. Jest jeszcze czas, mamy dopiero 13 sierpnia. A więc tak, no to co? Zaczynamy! A jak coś, to będzie kilka części, bo się po prostu nie wyrobię. Dobra, a więc zaczniemy od zeszytów. Więc ja je tutaj biorę. Mam już. A więc tak, mam taki. Taki z serduszkami do religii. Taki z korgim. Taki. Taki z wisienkami. Taki z cytrynkami. Taki kolejny z cytrynkami. Taki w kaktusa. Nie wiem ogólnie, czy wszystkie użyję, ale spróbuję. Taki, taki, taki i jeden duży. Więc dobra. Tu weźmiemy je na boczek. Mamy na boczku. I teraz pokażę kredki. Może tak. A więc tak. Są takie kolory. Potem jeszcze będę dogrywała, jak już wszystko pokażę, skąd co jest. Dobra, a więc odkładamy na boczek. I może teraz te kredki świecowe. Ogólnie chciałam kupić z kotkami, ale nie było. Dlatego mam takie. Spodobały mi się bardzo tu też takie kolory, no bo ten albo ten na przykład. Więc tak. A też dla mnie nie liczy się opakowanie, tylko to, co jest w środku. Dobra. To może już wyjmę je z tego opakowania. I dam je tutaj. I jeszcze teraz na szybko pokażę dwie paczki ołówków, bo mam mało czasu. Więc tak, mam takie i takie. I też je możemy odłożyć. Jeszcze będę pakowała rzeczy do piórników, a więc będę mogła Wam pokazać. Ale kończy mi się shorts, dlatego bajo!